Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Szanowni Państwo, w Wigilię Dnia Świętego Macieja Apostoła roku Pańskiego 1579 Kancelaria naszego króla Stefana Batorego wydała dokument, którego niewielki fragment przytoczę. In nomine Domini Amen, wiadome czynimy wszystkim, iżby rozmnożone mogły być dobra nasze ku większemu pożytkowi Rzeczypospolitej, tedy za przyczyną wielu dobrych ludzi, ja widząc ich prośbę słuszną, pozwoliłem, by wieś Biały Dunajec osadzać. A ludziom onym dajemy wolność i nakazujemy pobudować młyn z jednym kołem, przyzwalamy też na łowienie ryb, ku temu góry Tatry wolne do pasienia dobytku. W następnym stuleciu na sąsiednich wzgórzach powstają Gliczarów, Leszczyny i Sierockie, najpierw jako polany pasterskie, a później samodzielne osady. Już pierwsi założyciele oraz ich synowie brali czynny udział w piechocie wybranieckiej na wojnie z Rosją. Za męstwo w bitwach pod Pskowem i Wielkimi Łukami nadano im szlachectwo oraz herb. Kolejne XVII stulecie to wyprawy wojenne do Mołdawii przeciwko Turkom i Tatarom, w których walczyli górale z tej miejscowości. Duże spustoszenie na Podhalu spowodowały wojny szwedzkie, najazd Rakoczego, a także wojna północna i ta o sukcesję polską. Wielkie wojny XX stulecia nie ominęły tego regionu. Białodunajczanie brali liczny udział i ginęli na frontach I i II wojny światowej. Byli w Błękitnej Armii generała Hallera, w Legionach, latali w dywizjonie 303, byli w ruchu oporu, ginęli w niemieckich obozach zagłady i w sowieckich łagrach na Syberii. Stojąc tu przy pomniku generała Andrzeja Galicy, naszego rodaka z Białego Dunajca, w 150. rocznicę jego urodzin przypomnę pokrótce jego sylwetkę, syn miejscowego handlarza koni. Ukończył najpierw gimnazjum w Krakowie, później Politechnikę we Lwowie, a na Politechnice Wiedeńskiej uzyskał dyplom inżyniera budowy dróg i mostów. Działał w Związku Strzeleckim. Podczas wybuchu I wojny przystąpił do tworzących się legionów, brał udział w walkach na Lubelszczyźnie, Podolu i Wołyniu. W 1918 roku organizował dla tworzącego się Wojska Polskiego Brygadę Podhalańską, sformowaną z czterech pułków podhalańskich, które walczyły na różnych frontach, począwszy od ratowania bohaterskiego Lwowa, poprzez zdobycie Kijowa, obronę Brześcia, aż po Grodno w 1920 roku. Andrzej Galica został mianowany generałem brygady.
Pamiętamy o naszych bohaterach, pamiętamy o zwycięstwach, ale także o smutnych okresach naszych dziejów. Mamy świadomość, iż składa się to na wielkie nasze dziedzictwo, któremu na imię Polska.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy powiatu tatrzańskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dziś, w 105. rocznicę odzyskania niepodległości, stajemy do uroczystego apelu pamięci w Białym Dunajcu, aby przywołać wszystkich rodaków, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o wolną i suwerenną ojczyznę. Wołam idącym szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Przywołuję do nas legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich, Orlęta Lwowskie, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Wzywam legionistów oraz żołnierzy kampanii wrześniowej z gminy Biały Dunajec, kapitana Franciszka Skupnia, kapitana Józefa Szaflarskiego, kapitana Franciszka Galicę, kapelana księdza kanonika Jana Parę, Andrzeja Stołowskiego, Józefa Bukowskiego, Franciszka Maciatę, Józefa Furtaka, Andrzeja Cachro. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Romana Dmowskiego, Ignacego Paderewskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego i Ignacego Daszyńskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muścickiego. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, legendarnych zwycięzców Bitwy Warszawskiej, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Wzywam generała Andrzeja Galicę, twórcę formacji Strzelców Podhalańskich, bohatera I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej z 1920 roku. Stańcie do apelu!
Wzywam obrońców ojczyzny w 1939 roku, organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich walczących na różnych frontach II wojny światowej, bohaterów operacji Burza i powstańców warszawskich. Was wołam, nieustraszeni marynarze i lotnicy, którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuwaliście chwałę bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich oraz wszystkich rodaków, ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni, którzy złożyli na ołtarzu ojczyzny najwyższy dar, swoje życie. Wzywam żołnierzy wyklętych, niezłomnych oraz wszystkich działaczy powojennego ruchu oporu, poległych w walkach oraz zamordowanych przez oprawców z NKWD i Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Wzywam uczestników ruchu oporu i ofiary obozów koncentracyjnych z gminy Biały Dunajec, księdza Władysława Puczkę, księdza Franciszka Szotta, dyrektora szkoły Michała Guca, Józefa Biegańskiego, Helenę i Antoniego Zachemskich, Ludwinę Makuch, Stanisława Stachowca, Władysława Stachowca, Stanisława Sichelskiego, Jana Sichelskiego, Helenę Świder, Jana Świdra, Franciszka Świdra, Jana Kamińskiego, Jadwigę Cudzich, Amelię Cudzich, Pawła Cudzicha Bacę, Władysława Gąsiora, Stanisława Cudzicha Błachuta, Anielę Cudzich, Andrzeja Cudzicha Mądrego, Stanisława Cudzicha Poruboniorza, Piotra Łasica, Jana Jędrola, Stanisława Lichaja, Stanisława Parę, Helenę Mrugałę-Migiel, Stanisława Majerczyka, Stanisława Marka. Wzywam ofiary łagrów sowieckich i więźniów Syberii z gminy Biały Dunajec, kapitana Franciszka Bafię, Franciszka Rzepkę, Jana Syposa, Stanisława Sieczkę, Jana Łukaszczyka, Władysława Czernika, Adama Wyrostka, Jana Gawlaka-Sockę oraz zmarłych w Kazachstanie bratanków generała Jana Galicę, kaprala Franciszka Galicę, Szymona Galicę. Stańcie do apelu! Wołam działaczy opozycji antykomunistycznej, którzy o wolność, godność i prawa człowieka. Wzywam bohaterów poznańskiego czerwca z 1956 roku, robotników grudnia 1970 roku i czerwca 1976 roku oraz działaczy Solidarności represjonowanych i szykanowanych za wierność idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Wzywam wszystkich polskich żołnierzy, którzy nie bacząc na trudy i niebezpieczeństwa, pełnili służbę w misjach wojskowych poza granicami państwa i poświęcili swoje życie na rzecz światowego pokoju i stabilizacji. Stańcie do apelu! Przywołuję wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalili wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny, utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego, na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci. Niech ich poświęcenie i ofiara będą dla was, współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków, przykładem patriotyzmu, oddania i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom! Dla uczczenia 105. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości salwa honorowa!
Ładuj! Salwą! Pa! Ładuj! Salwą! Pa! Ładuj! Salwą! Pa! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Na prawo! Patrz!
Przy takiej rocznicy 105 lat odzyskania niepodległości należałoby się cofnąć w czasie. Jak to się stało, że po 123 latach Polska odzyskała niepodległość, naród, wielki naród środka Europy w końcu mógł mieć swoją niepodległą Rzeczpospolitą. To, że zaborcy podczas kilku lat wojen wykrwawili się, to, że duch powstania styczniowego, największego polskiego zrywu niepodległościowego był dalej żywy, to, że w wielu regionach Polski, przede wszystkim w zaborze austro-węgierskim, różne formy niepodległościowe Drużyny strzeleckie, sokoły rozpoczynały przygotowanie naszego narodu do zrywu niepodległościowego, to było podstawowym faktem. Ale złożyło się na to bardzo ważne postanowienia Traktatu Wersalskiego i konferencji w Paryżu. Kiedy wojna się zakończyła, wszystkie 27 państw, które debatowało, jak urządzić Europę po tak krwawej wojnie, udało się, że trzy podstawowe państwa, czyli Francja, Wielka Brytania, a przede wszystkim Stany Zjednoczone z prezydentem Wilsonem, postanowili, że Polska będzie miała niepodległe swoje państwo i głównym orędownikiem tych rozwiązań był prezydent Stanów Zjednoczonych Wilson. Już kilka miesięcy wcześniej, kiedy przedstawił w Kongresie Amerykańskim kilkanaście punktów, z jakimi jedzie na tą konferencję, jako 13. znalazło się postanowienie. Należy dążyć, aby Polska była niepodległym państwem i, co jest istotne, aby miało także odzyskane wiele ziem, takich jak Wielkopolska i dostęp do morza. Jak to się stało, że takim wielkim orędownikiem tej niepodległej Rzeczpospolitej był prezydent Wilson? Okazuje się, że kilkunastoletnia znajomość z naszym wielkim pianistą, z Paderewskim, która była zażyłą znajomością, zaowocowała tym, że Paderewski przez wiele miesięcy przed przyjazdem prezydenta Wilsona do Europy mógł zredagować, dokładnie zredagować z nim te zapisy, aby na tak najważniejszej konferencji wtedy zapisy o niepodległej Rzeczpospolitej mogły być. Dlatego możemy powiedzieć, że jeden z ojców naszej niepodległości, Paderewski, obok Józefa Piłsudskiego, obok innych ojców niepodległości, obok Romana Dmowskiego, były osobami, które na tej konferencji zagwarantowały nam, że wszystkie państwa uznały Rzeczpospolitą za niepodległą. Dlatego przede wszystkim musimy chylić czoła przed wysiłkiem zbrojnym naszego narodu, ale także przed ojcami niepodległości, którzy potrafili przekuć to na czyny na arenie międzynarodowej. I w tym miejscu, kiedy jesteśmy tutaj w Białym Dunajcu, można powiedzieć w pobliżu pomnika generała Andrzeja Galicy, możemy śmiało powiedzieć, że takim ojcem niepodległości naszym podhalańskim jest generał Andrzej Galica. Jak już w kilku słowach pan wójt przypomniał, wykształcenia inżynier, który współtworzył Legiony, przyjaźnił się z Józefem Piłsudskim, ale wiedział, że czyn zbrojny może i musi doprowadzić do tego, aby zaborcy oddali nam ziemię Rzeczpospolitej. I pozwólcie, że przypomnę te listopadowe dni z 1918 roku, bo to było, każdy dzień był wtedy bardzo ważny dla odzyskanej niepodległości. Już na jesieni 1917 roku, wtedy pułkownik Andrzej Galica, który służył w legionach, wtedy była Gorąca sprawa, kiedy legiony odmówiły przysięgi wojskom austro-węgierskim, znalazł się na Podhalu. Wtedy zaszwankował na zdrowiu i już od jesieni 2017 roku przebywał w Zakopanem. W październiku, w listopadzie 1918 roku utworzono Okręg Podhalański Wojskowy, który miał wykuwać i strzec granic niepodległej Rzeczpospolitej w dobie odzyskanej niepodległości. I wtedy właśnie podpułkownik generał Andrzej Galica został pierwszym szefem Okręgu Podhalańskiego. Pozwólcie, że przytoczę słowa, jakie powiedział na otwarciu tegoż okręgu. To był jego rozkaz. Rozkazem dowództwa Wojsk Polskich nr 7 w Krakowie utworzony został Okręg Wojskowy Podhalański, obejmujący ziemię sądecką, limanowską, nowotarską, spiską, orawską. W okręgu tym tworzymy Brygadę Podhalańską Piechoty, Artylerii, Kawalerii. Jako dowódca wojskowy tego okręgu wzywam synów Podhala, którzy dotychczas odbywali służbę rozrzucenie w Legionom Polskim, w pułkach austriackich, węgierskich, by bezzwłocznie wracali na Podhale i natychmiast zgłaszali się w dowództwach powiatowych okręgów do służby we własnych szeregach. Niech wie Macierz Polska, że najdroższa jej ziemia Podhale, jak zawsze tak i dzisiaj szybko dostanie w sukurs jej przybędzie. Do broni więc, na her i sławę Podhala. To był pierwszy rozkaz wtedy jeszcze pułkownika Andrzeja Galicy w listopadzie 1918 roku. I jeszcze dwa słowa. W jaki sposób lud podhalański zaangażował się i można powiedzieć z całym swoich sił wspierał te ruchy niepodległościowe. 24 listopada w sali Zakopiańskiego Sokoła odbyło się zgromadzenie Związku Górali kilkaset osób, gdzie została wydana taka odezwa. Związek Górali przyjmuje do wiadomości utworzenie Podhalańskiej Brygady jako odrębnej formacji wojskowej i dziękuję Polskiej Komendzie Wojskowej za spełnienie dawnych naszych marzeń, jak również wyraża pełne zaufanie komendantowi pułkownikowi Jędrzejowi Galicy. O odzyskaniu niepodległości można by godzinami, ale ze względu na czas pozwólcie, że tylko jeszcze raz pokłonimy się dzisiaj ojcowi naszej niepodległej Rzeczpospolitej z Podhala, generałowi Andrzejowi Galicy. Szczęść Boże Rzeczpospolitej.
Serdecznie wszystkim pozdrawiam w to wyjątkowe święto, święto polskiej niepodległości. Tu w Białym Dunajcu. Biały Dunajec, jak wspomniał pan wójt, to najstarsza miejscowość podhalańskiej części powiatu tatrzańskiego. To miejscowość szczególnie związana z walką o niepodległość, z patriotyzmem. Tak jak to było mówione już, pierwszy sołtys, osadca tej miejscowości, Jędrzej Pawlik, później Pawlikowski, otrzymał to prawo za zasługi na wojnie w obronie całości granic i wolności Rzeczypospolitej. I tak było przez całe wieki, tak było także w trudnym XX wieku. Trzeba tutaj powiedzieć, bo odnosiliśmy się do niepodległości, mówiąc przede wszystkim o tej dacie 11 listopada 1918 roku, ale tak naprawdę w XX wieku polska niepodległość odzyskiwała dwukrotnie. Pierwszy raz za sprawą czynu zbrojnego właśnie w latach 1914, 1918 i później broniąc się przed bolszewikami w roku 1920 i po raz drugi w latach 1980-89 za sprawą Solidarności. W obu tych wielkich ruchach, w obu tych wielkich zmaganiach, w obu tych wielkich dziełach mieszkańcy Białego Dunajca uczestniczyli szczególnie licznie, co pięknie pokazał ten apel poległych odczytany dzisiaj przed pomnikiem generała Andrzeja Galicy, który jest symbolem tego udziału Białego Dunajca w polskiej walce o niepodległość. Ale generał Andrzej Galica to przede wszystkim założyciel i twórca polskich wojsk górskich, których chlubną tradycję kontynuuje dzisiaj 21. Brygada Strzelców Podhalańskich w Rzeszowie. Największy związek taktyczny polskich wojsk lądowych. Niezwykle dobrze wyszkolony, sprawny. Należy się im wielkie podziękowanie za obecność tutaj w dniu 11 listopada razem z nami, ale także dla tą służbę dla Rzeczypospolitej, którą pełnią. A ta służba to misja w wielu krajach świata, to rola sił odpowiedzi NATO przed kilku laty wschodniej szpicy NATO broniącej całego paktu i to wreszcie w ostatnim czasie ochrona wschodniej granicy Polski, a także ochrona Rzeszowa. To miasto wraz ze swoim strategicznym lotniskiem jest dzisiaj z wojskowego punktu widzenia najważniejsze na obszarze całego paktu NATO. Za tą służbę ofiarną, czynną, pełną gotowości, niezwykle sprawną Chciałem Wam, żołnierze 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, serdecznie podziękować i te podziękowania kieruję na ręce dowódcy batalionu dowodzenia, pana pułkownika Bogdana Falkiewicza. Dziękujemy, panie pułkowniku. <clears throat> Serdecznie pozdrawiam młodzież, która jest tu obecna. Jest to piękne wydarzenie i piękne jest to, że młodzież w tym wydarzeniu uczestniczy, bo cóż by wartało rozpatrywanie spraw sprzed 105 lat, rozpatrywanie walki o niepodległość Polski, gdyby dla tej sprawy nie było następców. Wychowanie następców to jest wielkie zadanie, wyzwanie i zobowiązanie, które stoi przed pokoleniem dorosłym, ale które stoi przede wszystkim przed pokoleniem nauczycieli i wychowawców. I częścią tego wielkiego zadania był wczorajszy konkurs Podhalańskie, Spiskie i Orawskie Drogi Niepodległości, który był finałem ogólnopolskiego konkursu historycznego. Uczestniczyły w tym finale 21 reprezentacji powiatów i gmin z całej Polski, a sam konkurs odbywał się pod honorowym patronatem pana prezydenta Andrzeja Dudy. Dziękuję wszystkim organizatorom konkursu, ale przede wszystkim dziękuję mieszkańcom gminy Biały Dunajec. Jest taka piękna tradycja od kilkunastu lat, że powiatowe obchody Święta Niepodległości odbywają się w kolejnych gminach powiatu tatrzańskiego. Gmina Biały Dunajec godnie zorganizowała tą uroczystość. Dziękuję panu wójtowi, dziękuję Gminnemu Ośrodkowi Kultury z panem Bartłomiejem Kudasikiem, dziękuję chórowi Kanto i wszystkim mieszkańcom gminy Biały Dunajec, którzy w dzisiejsze wydarzenie się zaangażowali. Serdecznie wszystkim Państwa pozdrawiam. Niech żyje wolna, niepodległa i suwerenna Polska.